Ej frajerze, odebrałem dziś z drukarni projekt swojego plakatu wyborczego. Kosiniakowi aż skoczył cukier, jak mu pokazałem. Patrzcie i podziwiajcie, lamusy.
No bardzo ładnie, kotłownia. Jednak nie widziałeś tego. Patrz. Jeszcze świeżo poświęcony przez ojca dyrektora.
Świetnie, bardzo ładnie.
Pięknie, Sławeczku, masz gust lepszy niż zdolności przywódcze.
Nie mogę uwierzyć, że Grzesiu woli plakat Mentzena od mojego.
W takim razie i ja podzielę się efektami swojej pracy. Jak świeża bułeczka wprost z drukarskiego kondominium, oczywiście nie żydowskiego.
Niesamowite. To może zobaczymy projekt tego pajaca Stanowskiego. Ta świetnie ubarwiona broda i przedziałek na głowie. Na jaja Prokopa. On ma nawet brokat na zębach.
Przemeczku, coś pobladłeś. Dobrze się czujesz?